Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Tragiczne wydarzenia rozegrały się w okolicach Makowa Mazowieckiego, gdzie dwuletni chłopiec wyszedł z domu i został znaleziony nieprzytomny w pobliżu drogi krajowej nr 57. Sekcja zwłok ujawniła, że śmierć dziecka była wynikiem ciężkiego urazu czaszkowo-mózgowego, najprawdopodobniej spowodowanego potrąceniem przez nieustalony pojazd. Elżbieta Edyta Łukasiewicz, rzeczniczka prokuratury okręgowej w Ostrołęce, przekazała, że biegły podczas badania sekcyjnego stwierdził m.in. złamanie kości czaszki, stłuczenie skroni oraz pourazowy obrzęk mózgu. Zaznaczyła, że obrażenia te mogły powstać w wyniku uderzenia chłopca od tyłu przez elementy nadwozia samochodu, a bezpośrednią przyczyną zgonu był ciężki uraz czaszkowo-mózgowy. Policja została powiadomiona o zaginięciu chłopca w piątek wieczorem. Ojciec dziecka, który szukał go po okolicy, odnalazł syna nieprzytomnego na poboczu drogi. Pomimo szybkiej pomocy przedmedycznej udzielonej przez policjantów i strażaków, a także interwencji pogotowia, dwulatek zmarł w szpitalu. Policjanci przeprowadzili oględziny miejsca zdarzenia, zabezpieczyli ślady i przesłuchali świadków. Dzięki apelowi policji do komendy zgłosiły się osoby, które przejeżdżały przez miejsce zdarzenia i przekazały nagrania z kamer samochodowych, które następnie zostały przeanalizowane przez funkcjonariuszy. Na podstawie śladów na miejscu zdarzenia ustalono, że samochód jechał drogą krajową 57, prawdopodobnie z kierunku Makowa Mazowieckiego do Przasnysza. Gdy ojciec znalazł nieprzytomnego syna, leżał on na granicy jezdni i pobocza, za zatoczką autobusową, bez butów na nogach. Śledztwo w sprawie wypadku drogowego, które doprowadziło do śmierci dwuletniego Oliwiera, zostało wszczęte przez prokuraturę rejonową w Przasnyszu. Śledczy prowadzą szeroko zakrojone działania operacyjne, mające na celu ustalenie sprawcy tego tragicznego zdarzenia. Dramatyczne wydarzenia rozegrały się w sobotnie popołudnie w Witoszowie Dolnym niedaleko Świdnicy, kiedy to funkcjonariusze z posterunku policji w Słotwinie podjęli próbę zatrzymania do kontroli kierowcę Audi. Kierowca, 26-letni mężczyzna, któremu według policyjnych informacji nie przysługiwały uprawnienia do kierowania, zdecydował się na desperacką ucieczkę, zagrażając życiu i zdrowiu innych uczestników ruchu drogowego. Jego jazda, charakteryzująca się lekceważeniem przepisów ruchu drogowego i ignorowaniem wezwań policji do zatrzymania, szybko przerodziła się w niebezpieczny pościg ulicami Świdnicy.
Sytuacja stała się jeszcze bardziej dramatyczna, gdy uciekinier zbliżył się do miejsca, gdzie odbywała się pokojowa manifestacja związana z rocznicą rosyjskiej agresji na Ukrainę. W odpowiedzi na nadchodzące zagrożenie policjanci próbowali zabezpieczyć teren zgromadzenia, ustawiając blokady drogowe. Jednak to nie powstrzymało 26-latka, który uderzył w radiowóz i inne pojazdy, kontynuując swoją ucieczkę. W końcu po kolejnym zderzeniu z ustawioną blokadą mężczyzna porzucił samochód i podjął próbę ucieczki pieszo, która zakończyła się jego szybkim zatrzymaniem przez obecnych na miejscu funkcjonariuszy. Po zatrzymaniu wyszło na jaw, że przyczyną jego desperackich działań był strach przed konsekwencjami prawnymi za złamanie sądowego zakazu kierowania pojazdami. Policja przeprowadziła badanie trzeźwości, a pobrana krew pozwoli ustalić, czy mężczyzna był pod wpływem substancji psychoaktywnych. Na podstawie zgromadzonego materiału dowodowego prokurator postawił 26-latkowi zarzuty, w tym sprowadzenia bezpośredniego niebezpieczeństwa katastrofy w ruchu lądowym oraz niezatrzymania się do kontroli. Sąd zdecydował o zastosowaniu wobec niego tymczasowego aresztowania na 3 miesiące. Śledztwo w tej sprawie prowadzone jest pod nadzorem Prokuratury Rejonowej w Świdnicy. Tragiczny wypadek miał miejsce w Gostyninie w województwie mazowieckim, gdzie podczas poniedziałkowego spaceru 37-letnia kobieta z 9-miesięcznym synem w wózku zostali potrąceni przez srebrnego Mercedesa jadącego z dużą prędkością. Auto, nad którym kierowca stracił panowanie, uderzyło w kobietę od tyłu, nie dając jej szans na uniknięcie zderzenia. W wyniku wypadku Mercedes odbił się i zatrzymał na prywatnej posesji po uderzeniu w płot. Mimo natychmiastowej reakcji mieszkańców i udzielonej pomocy, kobieta doznała poważnych obrażeń nóg i w stanie ciężkim została przetransportowana do szpitala. Jej aktualny stan zdrowia pozostaje nieznany. Dziecko, mimo ogromnego stresu i płaczu, na szczęście nie odniosło widocznych obrażeń, ale zostało przewiezione do szpitala na dokładne badania. W Mercedesie, który miał angielskie tablice rejestracyjne, podróżowało dwóch Polaków, 33-latek i 47-latek, mieszkańcy Gostynina, którzy zostali zatrzymani przez policję. Wciąż nie ustalono, który z nich kierował pojazdem, gdyż żaden nie przyznaje się do winy. Wstępne badanie alkomatem przeprowadzone u jednego z mężczyzn wykazało obecność alkoholu. Jednak pełne wyniki badań krwi, które określą poziom alkoholu lub obecność środków odurzających, są jeszcze oczekiwane. Policja prowadzi intensywne śledztwo w celu wyjaśnienia okoliczności wypadku oraz ustalenia pełnej odpowiedzialności sprawców. Możliwe jest, że postępowanie zostanie rozszerzone, jeśli okaże się, że kierowca był pod wpływem substancji psychoaktywnych.
W wyniku starannie zaplanowanych i przeprowadzonych działań operacyjnych policjanci Wydziału Kryminalnego Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu we współpracy z Wydziałem Techniki Operacyjnej Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu zatrzymali 26-letniego mężczyznę podejrzanego o posiadanie znacznych nielegalnych substancji. Działania te były efektem wcześniejszych ustaleń, które wskazywały, iż mieszkaniec powiatu wałbrzyskiego może przechowywać środki odurzające i psychoaktywne w swoim mieszkaniu. W czwartek, 22 lutego, o poranku, funkcjonariusze obu jednostek skierowali się pod adres zamieszkania podejrzanego. Przeszukanie mieszkania 26-latka potwierdziło przypuszczenia policji. Ujawniono tam ponad 17 kg marihuany oraz ponad 9 kg haszyszu, a także mniejsze ilości metamfetaminy i kokainy. Znalezisko to potwierdziło wcześniejsze informacje i doprowadziło do zatrzymania mężczyzny, który został przewieziony do jednostki policji w celu dalszych czynności procesowych. W toku postępowania mieszkańcowi powiatu wałbrzyskiego przedstawiono zarzut usiłowania wprowadzenia do obiegu znacznych ilości środków odurzających. Wartość rynkowa zabezpieczonych substancji szacowana jest na ponad 800 tysięcy złotych, co świadczy o skali działalności przestępczej podejrzanego. W obliczu zebranych dowodów sąd zdecydował o zastosowaniu wobec 26-latka środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania. W Grudziądzu, mieście położonym w województwie kujawsko-pomorskim, miało miejsce dramatyczne zdarzenie na lokalnej siłowni. 29-letni mężczyzna podczas treningu uległ tragicznemu wypadkowi, który okazał się śmiertelny. Informacje o zdarzeniu dotarły do grudziądzkiej policji w poniedziałek, 26 lutego, około godziny 16:20. Zgłoszenie wskazywało, że podczas rutynowego wykonywania ćwiczeń doszło do niefortunnego incydentu. Wstępne ustalenia sugerują, że przyczyną tragedii mogło być upuszczenie na mężczyznę ciężaru, najprawdopodobniej sztangi. W wyniku tego zdarzenia 29-latek doznał obrażeń tak poważnych, że pomimo podjętych prób reanimacji nie udało się go uratować. Sprawę bada Komenda Miejska Policji w Grudziądzu pod nadzorem lokalnej prokuratury. Śledztwo ma na celu dokładne ustalenie przebiegu zdarzeń oraz okoliczności, które doprowadziły do tego tragicznego w skutkach wypadku. Aspirant Łukasz Kowalczyk, oficer prasowy komendanta miejskiego policji w Grudziądzu, potwierdził te informacje, podkreślając, że szczegółowe dochodzenie ma na celu pełne wyjaśnienie okoliczności tego zdarzenia.
W sobotę, 24 lutego, w okolicach granicy polsko-białoruskiej doszło do zatrzymania przez polską policję dziennikarza Mychajło Tkacza z Ukraińskiej Prawdy oraz operatora kamery. Według relacji portalu, zespół pracował nad materiałem dotyczącym tranzytu produktów pomiędzy Polską a Rosją i Białorusią, gdy nagle zostali zaskoczeni przez funkcjonariuszy. Policja zareagowała na zgłoszenie zaniepokojonych mieszkańców Łukowa, którzy zaobserwowali obecność mężczyzn z dronami w rejonie o podwyższonym rygorze bezpieczeństwa przygranicznego. Zespół dziennikarski został przewieziony na komendę w celu weryfikacji tożsamości i wyjaśnienia okoliczności ich obecności w newralgicznym punkcie. Nadkomisarz Andrzej Fijołek, rzecznik prasowy komendanta wojewódzkiego policji w Lublinie, podkreślił, że konieczne było potwierdzenie danych dziennikarzy. Po ich zweryfikowaniu dziennikarze zostali zwolnieni, jednak Ukraińska Prawda zgłasza, że w trakcie zatrzymania doszło do usunięcia części materiału oraz uszkodzenia sprzętu. Tkacza i operatora przetrzymywano w biurze komendanta przez co najmniej 4 godziny i dopiero wtedy wypuszczono za zgodą z góry. Przez cały ten czas dziennikarzom nie wolno było się z nikim kontaktować. Dziennikarzy przesłuchiwała nie tylko policja, ale także przedstawiciele służb specjalnych, czytamy w komunikacie Ukraińskiej Prawdy. Po zwróceniu dziennikarzom kart pamięci okazało się, że część nakręconych materiałów została usunięta. Ponadto podczas przeszukania policjanci uszkodzili ładowarkę akumulatora i porozumiewali się wyłącznie w języku polskim, przekazał portal. Ambasada Ukrainy w Polsce interweniowała w sprawie zatrzymania swoich obywateli, co przyczyniło się do ich szybkiego zwolnienia. Ambasador Wasyl Zwarycz wyjaśnił, że policja podjęła działania w celu wykluczenia ewentualnych prowokacji, biorąc pod uwagę wrażliwość terenu przygranicznego. Sytuacja ta wywołała oburzenie w redakcji Ukraińskiej Prawdy, która wyraziła swoje niezadowolenie z faktu, że rozwiązanie sytuacji nastąpiło dopiero po interwencji dyplomatycznej. W wyniku skoordynowanej operacji Komendy Stołecznej Policji, Centralnego Biura Śledczego Policji, Krajowej Administracji Skarbowej oraz Prokuratury Rejonowej Warszawa-Praga Południe udało się rozbić zorganizowaną grupę przestępczą specjalizującą się w przestępczości akcyzowej. Działania te, trwające kilka miesięcy, doprowadziły do zatrzymania 5 mężczyzn oraz przejęcia imponującej ilości nielegalnych wyrobów tytoniowych. Blisko 6 milionów sztuk papierosów i ponad 13,5 tony tytoniu, które nie posiadały polskich znaków skarbowych akcyzy. Członkowie grupy prowadzili swoją nielegalną działalność głównie na terenie województw łódzkiego i mazowieckiego, generując tym samym straty dla Skarbu Państwa szacowane na ponad 20 milionów złotych. W ramach akcji policjanci przeprowadzili szereg działań w różnych lokalizacjach. W Warszawie zlikwidowano magazyn, gdzie przechowywano blisko 5 milionów sztuk papierosów z zastrzeżonymi znakami towarowymi światowych marek tytoniowych.
W powiecie mińskim na terenie prywatnej posesji, w samochodzie dostawczym, zabezpieczono blisko 800 tysięcy sztuk papierosów bez polskich znaków akcyzy, a także tytoń, broń i amunicję. Ponadto w powiecie wyszkowskim zlikwidowano krajalnię suszu tytoniowego i zabezpieczono ponad 6,5 tony tytoniu, a kilkanaście kilometrów dalej przejęto kolejne 7 ton tytoniu znajdującego się na naczepach ciężarówek. W powiecie sieradzkim w województwie łódzkim funkcjonariusze zlikwidowali profesjonalną paczkowalnię papierosów, zabezpieczając maszyny i urządzenia do pakowania papierosów oraz setki tysięcy opakowań różnych marek. Zatrzymani mężczyźni w wieku od 38 do 57 lat zostali przewiezieni do prokuratury rejonowej Warszawa-Praga Południe, gdzie usłyszeli zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, nielegalnego wytwarzania wyrobów tytoniowych oraz naruszenia obowiązku podatkowego. Wobec czterech z nich sąd zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. Operacja ta stanowi kolejny krok w walce z przestępczością akcyzową, podkreślając znaczenie współpracy między różnymi agencjami w celu ochrony interesów Skarbu Państwa i zwalczania nielegalnego obrotu wyrobami tytoniowymi. W wyniku skoordynowanych działań Komendy Wojewódzkiej Policji w Opolu, funkcjonariuszy Straży Granicznej oraz Prokuratury Okręgowej w Opolu, rozbicie zorganizowanej grupy przestępczej zajmującej się przemytem ludzi stało się faktem. Akcja, która zakończyła się zatrzymaniem trzech mężczyzn, w tym dwóch w wieku 22 lat i jednego dwudziestolatka, rzuca światło na ciemną stronę nielegalnego transportu osób przez terytorium Polski. Grupa ta, działając na granicy polsko-białoruskiej, zajmowała się przerzutem uciekinierów z Afryki i Bliskiego Wschodu, kierując ich w stronę zachodniej Europy, głównie do Niemiec. Policja, dzięki intensywnej pracy śledczej i analizie zebranych dowodów, ustaliła, że członkowie grupy przestępczej odbierali imigrantów po przekroczeniu granicy z Białorusią, wykorzystując do tego drabiny do forsowania zabezpieczeń. Następnie, za opłatą rzędu około 4000 zł od osoby, przewożono ich do Niemiec. Komunikacja z klientami oraz organizacja przemytu odbywała się za pośrednictwem komunikatorów internetowych na smartfony. W trakcie dochodzenia wyszło na jaw, że jeden z przemyconych mężczyzn, obywatel Somalii, stał się ofiarą przemocy ze strony grupy. Został pobity i okradziony z powodu braku wystarczającej ilości gotówki na zapłatę za przemyt. Zdesperowany znalazł schronienie w jednym z polskich ośrodków dla cudzoziemców.
Operacja zakończyła się w grudniu ubiegłego roku zatrzymaniem trzech obywateli Ukrainy, którzy odgrywali kluczową rolę w organizacji przemytu. Ich działania, charakteryzujące się cechami zorganizowanej grupy przestępczej, przyniosły im zarzuty udziału w nielegalnej działalności, w tym rozbój na obywatelu Somalii. Teraz, w obliczu zebranych dowodów, grozi im kara nawet do 15 lat pozbawienia wolności. Ta sprawa podkreśla nie tylko skuteczność pracy organów ścigania, ale i ciemne aspekty problemu przemytu ludzi, z jakim borykają się państwa na trasie migracyjnych szlaków. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.